Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to nie jest fantastyczna książka. W tym tygodniu nie będzie fantastycznej książki, będą za to dwa tagi, będzie to taki weekend tagowy. Dwa razy otagowała nasz kanał Anita z BookReviews. Od razu wam mówię, sprawdźcie sobie Anitę z BookReviews, jeśli ktoś nie sprawdzał jeszcze jej kanału, chociaż szczerze wątpię, że ktoś nie sprawdzał jej kanału, ale to już mniejsza. I pierwszy tag, który sobie zrobimy, jest to tag albo albo. Czyli mamy do wyboru dwa warianty odpowiedzi na pytanie, 10 pytań. Pytania są tendencyjne, <laughs> więc zobaczymy, jak sobie poradzimy. Ale dobra, wszyscy robią tagi, wszyscy sobie z tym radzą, ja też sobie poradzę. Musiałem sobie zapisać, bo oczywiście jestem sierota i bym zapomniał. Pierwsze pytanie, czy wolisz powieści jednotomowe, czy powieści wielotomowe? Ja wbrew wszystkim fantastom wolę powieści jednotomowe. Większość fantastów pisze powieści wielotomowe, żeby robić wielkie uniwersa i tak dalej, i tak dalej, żeby to było jak najbardziej rozbudowane i jak najbardziej fajne i to jest super. Z drugiej strony też mnóstwo autorów pisze powieści wielotomowe, tylko i wyłącznie po to, żeby na nich więcej zarobić. Jak już jeden pomysł się spodobał, to idźmy z nim dalej, dalej i dalej. <clears throat> A ja wbrew wszystkim fantastom wolę powieści... Nie lubię długo siedzieć w jednym uniwersum, po prostu. Nawet jak mam do wyboru przeczytanie ciągiem 4 tomów, to ja sobie to wolę podzielić. Przeczytam w międzyczasie tom pierwszy jednej powieści, tom drugi następnej, tom pierwszy trzeciej i dopiero wrócę do tej pierwszej sagi, żeby sobie ją dalej kontynuować. Dużo osób tak nie lubi robić, ja tak lubię, ponieważ wtedy nie męczy mnie jedno uniwersum, nie mam przesytu tym, tylko chcę jak najwięcej wiedzieć, co będzie dalej. Dobra, nieważne. Autorki czy autorzy? Czyli pytanie kobieta czy mężczyzna? Co bardziej wolę? Jest tak, że autorki piszą inaczej niż autorzy. No to tutaj nie ma co bardzo ukrywać, mimo wszystkich, wiecie, tolerancji, parytety i tak dalej, po prostu pisze się inaczej. I tak samo jest... SMS, super. Tak samo jest chociażby z piosenkarzami i piosenkarkami. Ja swojego czasu nie byłem w stanie słuchać żadnej muzyki autorek i słuchałem tylko facetów, a w tym momencie męczą mnie głosy męskie i ja słucham muzyki tylko i wyłącznie kobiet, zazwyczaj. Tak samo jest z książkami. Problem jest też w tym, że ja tutaj się skupiam głównie na fantastyce, a kobiety zazwyczaj no rzadko kiedy piszą fantastykę. Jest dużo mniej autorek fantasy niż autorów. W związku z tym siłą rzeczy tutaj trzeba odpowiedzieć autorzy, nie autorki i tyle. Czy wolisz kupować książki w Empiku, czy poprzez strony internetowe?
Od razu trzeba powiedzieć, że ja nie lubię stron internetowych. To przede wszystkim po prostu nie, ja wolę pójść do sklepu, wziąć książkę w rękę, powąchać, zobaczyć. Ja często mam taki zresztą system, że ja sobie przeglądam książkę, rzucam na jakąś losową stronę, przeczytam dwa akapity, kompletnie nie rozumiejąc, o co chodzi w fabule, ale widzę, jakim językiem jest pisana i widzę, czy autor jest debilem. Jeśli widzę po tych dwóch akapitach, że autor jest debilem, to ja tej książki nie kupię. Po prostu. To zazwyczaj ten system u mnie działa. Ale trzeba też powiedzieć, że Empik to jest jedna wielka wredna małpa, która rzeczywiście troszeczkę zabija rynek księgarni. I bardzo często się zdarzało tak, że ja na przykład przychodzę, wiem kiedy jest dzień, ja często wiem kiedy jest dzień premiery danego tytułu, a tego tytułu już nie ma, ponieważ ktoś przypadkowo chyba ktoś się pomylił i wrzucił to wcześniej na półki, no ale to tak przypadkowo. <laughs> Wydawnictwa na tym cierpią, każdy na tym cierpi, tylko Empik na tym nie cierpi, ponieważ ludzie dostają wcześniej swoją książkę, im się cały nakład sprzeda, kiedy inne księgarnie jeszcze nie mogą tego wystawić i w ogóle tego nie dostaną na przykład. Hello. Niestety, ale mimo wszystko często bywam w Empiku, bo tam jest dużo półek, dużo fajnych książek i lubię. No i tyle. Ale czułem, że potrzebuję to powiedzieć. Dobra, wolisz, żeby wszystkie książki były ekranizowane, czy żeby były przekształcane w seriale? W sensie film czy serial? Wiele książek w ogóle nie powinno być ekranizowanych, a są i to jest ból. Ale to też rzeczywiście zależy od tytułu. Jeśli mam widzieć z cienkiej książki zrobione 3 filmy, wszyscy wiemy, o czym mówię, to nie chcę tego widzieć w ten sposób. Wolałbym zobaczyć to w 10 odcinkach serialu. Po 20 minut, nie? I to byłoby super. Z kolei czasami rzeczywiście w filmach nie da się wszystkiego zmieścić z tej książki, no bo tak już jest. Ale chyba już wolę rzeczywiście, żeby książka była przekształcana w film taki na raz. Ponieważ mam to, obejrzę, nasycę się, pogadam sobie o tym z kimś, co zrobili, czego nie zrobili, co zrobili fajnie, co nie zrobili fajnie i tyle. A czasami serial już jest przekombinowywany, już jest troszeczkę inaczej. To dobrze robione w Grze o Tron i wszyscy o tym wiemy, że serial Gra o Tron jest robiony dobrze, ale nie zawsze to tak wychodzi. Dobra. Wolisz czytać 5 stron dziennie, czy 5 książek tygodniowo?
Przede wszystkim, kto czyta 5 stron dziennie? Słuchajcie, ja nie dam rady, jak przeczytam 5 stron danej książki w ciągu dnia i ją odłożę, to ja w ogóle się nie wciągnę w tą książkę. To jest niemożliwe, żeby wciągnąć się w książkę przeczytając 5 stron. Ja nie przeczytam ani rozdziału, ani podrozdziału, ani niczego. Ja w ogóle żadnej historii w ten sposób nie wyciągnę. Dlatego nie, już wolałbym czytać 5 książek tygodniowo, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że nie byłbym w stanie fizycznie tego zrobić, bo mam pracę, bo mam gry komputerowe, bo mam dużo innych rzeczy. No. Wolałbyś być profesjonalnym recenzentem czy autorem książek? Od razu sobie powiedzmy, że ja nie jestem recenzentem. To, na co patrzycie w fantastycznej książce chciałem powiedzieć na co dzień, ale <laughs> co jakiś czas widzicie w fantastycznej książce, to nie są recenzje. To jestem ja, który siadam na krzesełku, na tle czerwonej ściany, przed magicznym pudełkiem i sobie pierdolę o książkach. To nie jest recenzowanie książek, mimo że wiele osób myśli, że to są recenzje i dużo profesjonalnych recenzentów w tym momencie myśli, że jak sobie tak będzie pierdolić o czymś, czy pisemnie, czy ten, to są to recenzje. Trzeba dużo więcej, żeby być profesjonalnym recenzentem, a ja w ogóle to profesjonalnych recenzentów już nie widuję. Poza tym jest to chujowa robota. Bądźmy szczerzy, każdy chciałby być autorem książek, każdy, kto jest zafascynowany książkami, chciałby być autorem książek i to nie jest żadna nowość. Ja zawsze chciałem być autorem książek, bo to jest dla mnie wymarzona robota. Super, bym sobie wymyślał wszystko. Ja zresztą parę razy próbowałem coś napisać. Nie uważam, żeby to było bardzo złe, tylko po prostu ani nie mam tyle samozaparcia, ani nie jestem na tyle dobry. Łatwiej jest mi siedzieć i krytykować kogoś, niż samemu coś stworzyć, bo tak jest zawsze łatwiej w każdej dziedzinie, nie tylko w książkach. Ale tak, wolałbym być autorem. Gdybym miał możliwość i życie. Chociaż autorzy też mają przesrane, bo żeby być takim rzeczywiście profesjonalnym autorem i utrzymywać się tylko z tego, to trzeba robić szmirę często, bo trzeba bez przerwy wydawać nowe książki na termin, już puch, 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 pisać jak z automatu. Często historie, które nie mają kompletnie sensu, ani nie ma się czasu nad nimi zastanowić, bo czasami widzę książki od autorów, od których wiem, że utrzymują się tylko i wyłącznie z tego i to jest po prostu szmira, jakich mało, bo musieli coś napisać, żeby żyć. I to jest smutne, po prostu. <laughs> Ojejku. Czy wolałbym czytać 20 ulubionych książek w kółko, czy ciągle nowe tytuły? Jasne, jest kilka tytułów, do których ciągle wracam i często wracam, ale no kurwa, ile można? Ile można? Lepiej czytać nowe książki, znaleźć coś nowego, zachwycić się od nowa czymś. Znowu znaleźć coś niesamowitego w tych książkach, coś, czego jeszcze nie było, niż wracać ciągle do utartych schematów, mimo że wiemy, że tam to jest dobre, a coś nowego może być szmirą. Także tak, nowe książki, po prostu.
Wolałbym być pracować w bibliotece, czy być sprzedawcą książek? To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ sprzedawca książek jest z zasady bardziej kreatywny, moim zdaniem, chociaż w praktyce prawdopodobnie nie. Po prostu siedzisz na sklepie i sprzedajesz, jesteś handlarzem, no. A handel to jest bardzo ciężki kawałek chleba, zwłaszcza jeśli ma się własny interes, to jest po prostu <laughs> bardzo ciężki kawałek chleba. I dużo łatwiej jest pracować po prostu w bibliotece i odbierać pensję i wracać do domu. A poza tym ja zawsze marzyłem o takiej pracy urzędniczej. Zawsze. Ja byłbym idealną panią w dziekanacie. Ja zawsze marzyłem o tym, żeby robić, wiecie, kawka. Zara! Robi się czego chce. <coughs> I w bibliotece byłbym w stanie. Cisza! Tu się pracuje. <coughs> I to byłoby zajebiste. O Boże! Niepotrzebnie sobie tak zdarłem gardło. <laughs> I to jest super praca bibliotekarza, ale generalnie jakbym miał sobie tam jakieś wyidealizowane marzenie robić, takie, które by się nigdy nie ziściło, ponieważ no, zawsze nasze marzenia rozbijają się o te realia i ja wiem, jak wyglądają te realia. To tak, to wolałbym być super sprzedawcą super książek, proponować wszystkim wszystko i w ogóle zrobić sobie niesamowitą własną księgarnię, taką, wiecie, gdzie jakieś wielkie figury by stały, postaci z fantasy, a ja bym każdemu proponował, dopytywał się pół godziny o co, co on lubi, bla, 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 bla i wynajdywał mu idealną książkę. No. Czy wolałbyś w kółko czytać ulubiony typ książek, czy wszystko poza tym ulubionym typem? I to jest sytuacja, w której ja po prostu już ten wybór w zasadzie dokonałem, ponieważ ja rzadko w tym momencie czytam coś spoza dziedziny fantastyki. Ogólnie powiedzmy, po prostu science fiction i horrory też czytam. Ponieważ taką sobie nałożyłem formę tego, jaka jest fantastyczna książka. I to jest po prostu program o książkach fantastycznych. Fantasy, science fiction, horror. Po prostu. Czasami coś tam się wkrada innego, ale bardzo rzadko, bo ja też bardzo rzadko po prostu czytam cokolwiek innego, bo wiem, że ja chcę zrobić fantastyczną książkę, w związku z tym szukam jakiegoś materiału, żeby robić fantastyczną książkę. Dlatego już wybrałem, tak, czytam tylko fantastykę, a wszystko poza nią odrzucam, mimo że często mi brakuje powieści pseudointelektualnych, takich, które ja uwielbiam. I nie będę wam teraz tłumaczył, czym jest powieść pseudointelektualna, ale są fajne. Takie, które wyglądają na mądre, a w gruncie rzeczy są pierdoleniem. Ale ja bardzo uwielbiam to. <laughs> Książka fizyczna czy e-booki? Co wolisz czytać? Książkę fizyczną czy e-booki? Nie wiem, ja rozumiem przez książkę fizyczną książkę papierową, nie? Bo książka taka no, nie pakuje Władcą Pierścieni. I tak, wolę książkę fizyczną, książkę papierową, ponieważ można ją dotknąć, powąchać i stoi na półce. Ja uwielbiam kolekcjonować książki, ja muszę mieć swoje książki, muszę mieć swoją bibliotekę i tyle. Mimo że pies już mi zeżarł, odkąd przyszedł do tego domu, to zeżarł już chyba z 14 książek i mnie tym bardzo podkutwił, to ja dalej wolę kupować książki i przeczytać je, stawiać na półce. Chociaż znam też system, gdzie po prostu moja narzeczona czyta na e-bookach, ponieważ ona więcej przeczyta. Bo nie musi... Łatwiejszy ma dostęp do e-booków, ponieważ idziecie na stronę, zapłacicie sobie i ściągacie. A nie zasuwacie do biblioteki czy do księgarni, kupujecie, bierzecie, nosicie ze sobą. Mój kręgosłup bardzo cierpi po takich tych wielkich tomach fantasy. Nosicie ze sobą i to jest po prostu upierdliwe. Łatwiej jest czytać e-booki, szybciej jest czytać e-booki. Ale ja też jak czytam e-booki, to szybciej zapominam o tych książkach, że one istniały w ogóle. Także tak, wybieram książki papierowe. Dobra, to było 10., ostatnie pytanie, jakoś przez to przebrnąłem. Pieprząc strasznie, wypadałoby kogoś otagować, w związku z tym ja otaguję powiedzmy Erika McBet i Olę z Epickich Książek. Co oni z tym zrobią, to zrobią i tyle. Ja mam nadzieję, że oni nie zrobili jeszcze tego tagu, bo jeśli tak, to jest mi bardzo głupio, ale ja nie mam czasu wszystkiego przeglądać i patrzeć, kto co zrobił. I jest mi z tego powodu bardzo smutno. Ale tak jak zerkałem, to chyba nie. Także tak, mam nadzieję, że to zrobią i oczywiście tak, żeby mi było łatwiej, to taguję wszystkich, co spojrzą na ten filmik. Jeśli nie macie swojego żadnego kanału, to zróbcie ten sam tag po prostu w komentarzu na Facebooku, gdziekolwiek. Możecie mnie tam jakoś oznaczyć tym, żebym ja sobie to na Facebooku też zobaczył, nie? Bo jestem ciekawy. Po prostu. A jak nie, to w komentarzu napiszcie sobie odpowiedzi na te 10 pytań, będzie długi komentarz. Kurde, i se inni wejdą w komentarze i se poczytają i będzie... Jak dla mnie super zabawa. Jest dużo teraz takich challenge, tagów i tak dalej, które latają po forach społecznościowych i to wbrew pozorom też jest fajny tag. Znaczy nie wiem dlaczego wbrew pozorom, po prostu to jest fajny tag, który można tak puścić w świat. Nie tylko wśród booktuberów i tak dalej. Ale jak jesteś booktuberem, to też to zrób. Jak jesteś w ogóle kimkolwiek, to to zrób. Będzie fajnie. Dobra. To tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmik, subskrybujcie kanał, wejdźcie na wszystkie kanały, o których dzisiaj powiedziałem. Na pewno są w podpisie, bo nie wiem, czy są gdzieś w adnotacjach, bo mogłem o tym zapomnieć. I co? Dzięki. Na razie, cześć.